Przede wszystkim chciałem zapytać o komunikację. Sondaż przeprowadził Dziennik Polski wraz z Gazetą Krakowską. Zapytaliśmy mieszkańców, co nowy prezydent, czym powinien się zająć w pierwszej kolejności. Odpowiedź była taka, że przede wszystkim powinien się zająć się korkami w mieście. Państwo już pokrótce na ten temat mówili. W drugiej kolejności mieszkańcy wymienili sprawę smogu i braku miejsc parkingowych. Prosiłbym właśnie o odniesienie się do tych zagadnień. Jakby państwo sobie z tym poradzili?
To może najpierw o smogu właśnie, jak państwo zamierzają ten problem rozwiązać, pani Patena.
Czy ja myślę, że <clears throat> sprawę smogu rozpoczęliśmy już w Krakowie rozwiązywać. Nastąpiły bardzo istotne decyzje, zostały powzięte związane z dofinansowywaniem wymiany palenisk. Moim zdaniem te paleniska, czyli piece na paliwo stałe, powinny być wymieniane od centrum miasta i coraz bardziej na zewnątrz, ale to ym, nie ma takiego warunku póki co. Na razie każdy, kto złoży o dofinansowanie w sprawie wymiany pieców, będzie miał zrefundowaną wymianę paleniska. I w tej chwili skończyły się pieniądze, ale wszyscy, którzy złożą wnioski, będą mieć dofinansowane w nowym roku, w, nowej, w nowym budżecie. Także to na pewno pomoże, chociaż niska emisja nie jest jedyną przyczyną smogu w Krakowie. I tu mamy problem, bo kiedy ja na spotkaniach wyborczych właśnie opowiadam o tym wszystkim, o dofinansowaniu i to i tamto, to mieszkańcy się mnie pytają, jaki mamy sposób na nieprzepływanie powietrza z zachodu <laughs> i z Nadśląska, żeby nie było złe. No na to nie mamy wpływu, ale możemy póki co na to, co mamy wpływ, no to to zrobić. I w tym sensie, no oprócz tego oczywiście zamiatanie ulic, zbieranie pyłu, bo w tym pyle, który po ulicach się nam pelęta, jest bardzo dużo szkodliwych pierwiastków i to też jest bardzo ważne i nawet takie badania były, ale to pewnie nie w tej chwili czas na to, że, że, że nie tyle ten, ta część, która pochodzi z tego dymu, ile to, co w tym pyle jest, bo to jest ze spalin samochodowych, to najbardziej na kobiety w ciąży ma wpływ taki zgubny i to nie jest dobrze, to badania zostały takie zrobione. No a że nam zależy wszystkim, żeby się nam dzieci rodziły i żeby się rodziły zdrowe, to to o tym też trzeba pomyśleć.
Pan Leśniak?
Znaczy ja zacznę od tego, że dane wojewódzkie jasno wskazują, że główną przyczyną smogu są piece węglowe. I teraz w tej chwili wymiana pieców idzie zbyt wolno. Pod, ponad dwa tysiące w tym roku, a potrzebujemy około sześć tysięcy, osiem do, sześć do ośmiu tysięcy rocznie wymieniać, żeby faktycznie do dwa tysiące osiemnastego roku zlikwidować wszystkie piece węglowe w Krakowie. W związku z tym potrzebna jest bardziej aktywna polityka tutaj Urzędu Miasta. My proponujemy, żeby pozyskać z Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska środki na termomodernizację domów jednorodzinnych i kamienic. To jest narzędzie, które umożliwi zmniejszenie rachunków nawet o pięćdziesiąt procent i wtedy mieszkańcy będą rzeczywiście chętniej te piece wymieniać. Poza tym mamy ten problem, że głównie miasto korzysta ze środków zewnętrznych, więc jak też środki się kończą, to są przestoje w wymianie pieców. No i w związku z tym uważamy, że powinna być stworzona taka rezerwa w budżecie miasta w momencie, kiedy kończą się środki zewnętrzne, miasto uruchamia rezerwę do wymiany pieców. No i kwestie niebezpośrednio związane z piecami, czyli ochrona terenów zielonych przed zabudową, powołanie Krakowskiego Zarządu Zieleni i jeden procent na Bank Ziemi, czyli taką instytucję, która będzie wykupywała tereny zielone, które będzie można rozwijać w Krakowie. W tej chwili zaledwie trzynaście procent terenów zielonych w Krakowie, przy średniej około dwadzieścia procent w innych miastach. Jest tego po prostu za mało i miasto pozwala w tej chwili na zabudowę tak zwanych korytarzy przewietrzania, które są tutaj też kluczowe, żeby przewietrzać miasto ze smogu.
Pan Gibała?
Tu moi przedmówcy dużo już powiedzieli. Jak chodzi o smog, to rzeczywiście są dwa główne źródła smogu. Po pierwsze, w około siedemdziesięciu procentach to piece węglowe i w około trzydziestu procentach to spaliny. Jak chodzi o piece węglowe, to ich jest trzydzieści parę tysięcy ciągle jeszcze. Ubywa ich bardzo wolno. dwadzieścia lat temu było ich sześćdziesiąt tysięcy, teraz zostało ciągle ponad połowa. Trzeba to przyspieszyć. Żeby w ciągu czterech lat zlikwidować piece węglowe, trzeba znaleźć czterysta milionów złotych, sto z budżetu i trzysta ze środków unijnych. Ja te pieniądze znalazłem. Da się to zrobić. I oprócz tego trzeba jeszcze rozbudować sieć M P E C, która na razie rozwija się bardzo wolno.
Gdzie pan znalazł, że tak zapytam?
Gener- generalnie jest tak, że miasto ma co roku około pół miliarda złotych tak zwane inwesty- inwestycyjne nadwyżki, czyli to jest ta pula pieniędzy, która pozostaje po opłaceniu wydatków bieżących. I chodzi o to, ażeby nie wydawać tych pieniędzy na wielkie inwestycje typu właśnie remont stadionu Wisły za sześćset milionów, czy teraz budowa Centrum Kongresowego za trzysta trzydzieści milionów, tylko właśnie wydawać na takie rzeczy jak więcej parków, czy jak walka ze smogiem, czy jak bezpieczeństwo i wtedy te sto milionów bez problemu jest. No oprócz tego trzeba rozbudować sieć M P E C. To jest najtańsza alternatywa dla pieców węglowych. W tej chwili ta sieć rozbudowuje się bardzo wolno. Średnie tempo przyrostu to jest około siedem kilometrów rocznie ciepłociągów, około dwudziestu budynków jest podłączanych. My chcemy czterokrotnie przyspieszyć rozbudowę tej sieci M P E C. I to jest kwestia właśnie pieców węglowych. Oprócz tego są spaliny, no i tu jest mój postulat darmowego transportu publicznego. Liczę, że więcej osób przesiądzie się dzięki temu właśnie do komunikacji publicznej z samochodów. No i jest kwestia terenów zielonych. W tym momencie tych terenów zielonych jest bardzo mało i kolejne są zabudowywane. Jest groźba zabudowania kawałka Zakrzówka pomiędzy ulicami Wyłom a Świętego Jacka, parku Świętego Wincego, Wincentego a Paulo, skweru Ailego i kilku innych miejsc, a powstaje z kolei nowych parków bardzo mało. Dlatego ja wymyśliłem, żeby w ciągu czterech lat przeznaczyć dwieście milionów złotych na wykup terenów zielonych od właścicieli prywatnych i tworzenie tam parków miejskich. I to powinno spowodować wzrost właśnie parków w Krakowie. I te trzy rzeczy razem wzięte spowodują właśnie, że uda nam się pokonać smog, który jest w Krak- w Kraków, jeszcze dopowiem, że Kraków jest trzecim najbardziej zanieczyszczonym miastem w całej Unii Europejskiej, jak chodzi o, jak chodzi o powietrze. Tylko dwa miasta bułgarskie e, mają większe przekroczenia norm właśnie od Krakowa.